Witam Państwa serdecznie. Zapraszam do obejrzenia drugiej już relacji z konferencji poświęconej samorządom terytorialnym i gospodarczym w Warszawie. Na pytanie razem czy osobno odpowie dzisiaj kandydat na prezydenta miasta stołecznego Warszawy Wojciech Olejniczak.
Na samym dole widzicie Państwo moment, kiedy Warszawska Izba, wtedy jeszcze Handlu Detalicznego i Usług, została członkiem Naczelnej Rady Zrzeszeń Handlu i Usług.
Prezes Waldemar Piórek przedstawił historię i główne pola działalności Warszawskiej Izby Przedsiębiorców. Zaprezentował zebranym gościom reportaż odnośnie programu oszczędności Efektywna Firma.
W telefonii komórkowej i w bankowości internetowej.
W przerwie między wystąpieniami prelegentów przeprowadził quiz, w którym pytał zebranych o ilość prezydentów, którzy sprawowali władzę po 90 roku.
Czy Państwo pamiętacie, kto prezydentem Rzeczypospolitej? Pan Marcin Święcicki.
Opisując poszczególne sylwetki 7 prezydentów i 2 pełnomocników, poddawał dyskusji tytułowy wątek, czy rządy te były sprawowane razem czy osobno.
3 listopada 1994 do 3 marca 1999. Razem czy osobno? Ja myślę i razem, i osobno. Na początku bo trochę było osobno, potem, nie wiem, czy Państwo pamiętacie czarną procesję w 1997 roku i stało się razem. Czyli jest jakaś możliwość współpracy.
Firmy zatrudniające do 9 pracowników dominują też w Warszawskiej Izbie Przedsiębiorców. Dominują też na polskim rynku, to jest łącznie 96%.
Ireneusz Michałków przedstawił strukturę i procentowy podział ze względu na wielkość polskich firm. Zwrócił uwagę na niedocenianą rolę mikroprzedsiębiorców, którzy wytwarzają 30% PKB i dają zatrudnienie dla około 3,5 miliona pracowników.
Pracowników to jest 1 milion więcej niż firmy średnie i małe razem wzięte.
Jednocześnie mają największe problemy i muszą pokonywać liczne bariery takie jak wahania koniunktury, zmiany przepisów, zmiany w zakresie polityki gospodarczej, nadmierną biurokrację i fiskalizację, niejednokrotnie stając przed problemem braku kapitału lub zdolności kredytowej.
Jednocześnie te firmy borykają się z największymi problemami. Najistotniejsze problemy, bariery utrudniające rozwój tych firm. Warszawa i Mazowsze to dwa odrębne światy.
Przechodząc do zagadnień polityki regionalnej, zwrócił uwagę na dysproporcje w dochodach i stopniu bezrobocia w Warszawie i na obrzeżach Mazowsza. Pytał kandydata na prezydenta, co zrobić, by zbudować więź między tymi regionami i jak sprawić, by Warszawa dynamizowała rozwój całego Mazowsza. Na koniec zajął się zagadnieniem polityki miejskiej, pytając m.in., które problemy miasta powinny być w gestii władzy publicznej, a które powinien określać wolny rynek.
Ciągły brak planów zagospodarowania przestrzennego. Skomplikowane i czasochłonne procedury wykupu lokali komunalnych.
Tradycyjnej roli dyżurnego frustrata i chciałem podać pomocną dłoń panu kandydatowi, trochę podpowiedzieć, co można by zrobić na pytania, które pan profesor przed chwilą zadał.
Prelegenci nie ograniczyli się jednak tylko do zadawania pytań.
Można zbliżyć tylko w jeden sposób, budując drożną
Piotr Wojciński zasugerował, że aby rozwijać więź między Warszawą a resztą Mazowsza, należy zbudować drożną komunikację.
Muszą być rozprowadzające.
W jego opinii połączenie Warszawy i Łodzi bezpłatną autostradą i utworzenie jednej aglomeracji wpłynęłoby na dynamiczny rozwój terenów leżących na linii 100 km oddzielających oba miasta.
Kolejny przykład, który mógłby wprowadzić, to jest dozór gospodarczy. To jest to, o czym wspominałem niedawno, połączenie Warszawy i Łodzi, stworzenie aglomeracji.
Odpowiadając na pytania, jak stworzyć lepsze warunki mikroprzedsiębiorcom, wrócił do konieczności powołania specjalnego pełnomocnika, który byłby bezpośrednio odpowiedzialny za kontakty z przedstawicielami przedsiębiorców.
Prezydenta Warszawy, będzie jego wyzwaniem bardzo bliski współpracownikiem. Nie chodzi o osadzenie wysoko czy Tu chodzi o to, żeby ten człowiek miał odpowiednią pozycję w głowie i w sercu prezydenta.
Różne miasta w Polsce tworzą strefy ekonomiczne, regiony. I te strefy ekonomiczne, mamy ich 17.
Janusz Pietkiewicz poruszył temat pozyskiwania inwestycji. Poza wcześniej zauważonym już problemem infrastruktury transportu, zaakcentował istotną rolę kadr naukowych, które kształcą przyszłych pracowników.
My nazywamy studentów trochę od strony tej gospodarki jako produkt.
Podkreślił znaczenie tworzenia planów zagospodarowania przestrzennego i tematu uporządkowania miasta. Zwrócił też uwagę na niewykorzystane umowy o miastach siostrzanych.
Mówimy, że jest umowa z Paryżem, z Londynem, z Chicago, ale także z Moskwą. To są umowy prawie że martwe.
Wojciech Olejniczak, odpowiadając na pytania, mówił m.in. o braku przedsięwzięć promujących Warszawę, możliwościach, jakie daje w tym temacie Euro 2012. Zapowiedział także, że jeśli wygra wybory, powoła pełnomocnika, który odpowiadałby za współpracę przedsiębiorców z władzami miasta.
Przedsięwzięcia z udziałem miasta, z udziałem przedsiębiorców i z udziałem środowiska naukowego.
Kandydat na prezydenta Warszawy przedstawił także swój program, który zawarł w głównych punktach.
Kilka priorytetów. To jest dokładnie 5 podstawowych spraw, które dzisiaj najbardziej doskwierają mieszkańcom Warszawy. To jest oczywiście komunikacja, edukacja. Musimy poradzić sobie z budową przedszkoli, z budową żłobków. Trzeci priorytet to tworzenie w Warszawie takiego ośrodka naukowo-wdrożeniowego, bo tylko wtedy też przy udziale uczelni będziemy mogli pozyskiwać ogromne środki po roku 2013 i niezwykle ważne problemy związane z rozwojem służb, w ogóle z sytuacją służby zdrowia. Tak? To doskwiera dzisiaj w Warszawie. Kolejny priorytet to jest budownictwo mieszkaniowe. Warszawa praktycznie nie prowadzi żadnej ewidencji, prawdziwej ewidencji gruntów. Jeżeli miasto przekazuje teren po preferencyjnych cenach, to to oznacza, że 20-30% w zależności od pewnych wyliczeń mieszkań wybudowanych w nowym osiedlu przeznaczane jest na cele związane z mieszkalnictwem miejskim. Nie chcę nazywać tego komunalnym, miejskim. W następnym tygodniu z mojej inicjatywy w Sejmie zostanie złożona ustawa, która będzie regulowała sprawy związane z podwyżkami czy z opłatami za wieczyste użytkowanie.
Po wystąpieniu kandydata na prezydenta uczestnicy zadawali pytania.
Proste pytanie, czy następny Facebook wyjdzie z Warszawy?
Chciałem zapytać, jak pan podchodzi do firm innowacyjnych?
Co pan konkretnie zaoferuje mikroprzedsiębiorcom?
Czy ma pan jakiś pomysł na kształtowanie tego produktu turystycznego?
Czy widzi pan możliwość jakichś odciążeń dla inwestorów bądź młodych ludzi, nas absolwentów w tym przypadku?
Dziękując za uwagę, zapraszamy do obejrzenia dodatkowych wywiadów z prelegentami i kandydatami na prezydenta, które są dostępne w postaci osobnych filmów.
Razem, bo razem można zdecydowanie więcej.